Deficyt czasu jest potężny, więc jeżeli mamy klientów, tych, którzy mają tak samo mało czasu jak my, a czasami mają go jeszcze mniej, bo siedzą na jakiejś ścieżce krytycznej harmonogramu, to naprawdę ta komunikacja musi być aż tak prosta, że tam się nie ma prawa pojawić język prawniczy. To wyobraźmy sobie, że odpisuję do klienta, słuchaj, czy wpadniemy w jakieś ryzyko, jak zrobimy X, a ja do niego ją odpisał, wiesz co, wydaje mi się, że wątpliwość podniesienia roszczenia w oparciu o ten paragraf jest całkowicie niezasadna bądź prawdopodobnie możliwa. To jest żadna informacja dla niego. Tam są piękne słowa, roszczenie, uzasadnione, wątpliwa i tak dalej.
Mhm.
Natomiast on chce ode mnie informacji, słuchaj, nie ma ryzyka, albo jest takie ryzyko, że jesteście w stanie je brać na swoją przysłowiową klatę.
Okej.
Więc nie możemy się komunikować z klientem językiem innym niż klienta. I to jest nie wyzwanie klienta, to jest nasze wyzwanie. To musisz poznać język, którym się komunikuje twój klient, bo inaczej, nawet jak zrobi z tobą jeden projekt, to będzie ostatni projekt, który z tobą zrobi.
Mhm.
To była zapowiedź odcinka, który w całości usłyszysz w najbliższy poniedziałek. Serdecznie zapraszamy do słuchania. Ekipa podcastu Poza Prawem się kłania.